Cześć, witam Was serdecznie. Filmik ten dedykuję Pani Anecie, która bardzo prosiła mnie o informacje na temat nadczynności tarczycy. Słuchajcie, faktycznie szukając informacji na temat nadczynności, sprawdzając, czy one są ogólnodostępne, trafiłam na bardzo małą ilość e, filmików, bardzo małą ilość artykułów na temat nadczynności tarczycy u kobiet. Najprawdopodobniej wynika to z faktu, że coraz mniej osób cierpi na nadczynność, a więcej na niedoczynność tarczycy, a także postępowanie w niedoczynności i nadczynności jakoś specjalnie mocno się nie różni. Jest tam kilka niuansów, na które trzeba by było zwrócić uwagę w momencie, kiedy ta niedoczynność i nadczynność występuje. I teraz tak, yy, analizując sobie wyniki badań, w nadczynności mamy parametr T S H bardzo nisko, a F T trzy i F T cztery są w górnych granicach normy. Nadczynności tarczycy towarzyszy choroba autoimmunologiczna, jaką jest Graves-Basedow. Żeby ją stwierdzić, robimy U S G tarczycy, ewentualnie robimy przeciwciała antytrap. I mm, Graves-Basedow praktycznie zawsze towarzyszy nadczynności tarczycy. W momencie, kiedy tą nadczynność tarczycy mamy, to objawy, które nam towarzyszą, są, są troszeczkę inne niż w niedoczynności. Tak jak tam jesteśmy ospali, zmęczeni, nie mamy energii, tak tutaj w nadczynności wręcz tej energii mamy mnóstwo. Jesteśmy bardzo pobudzeni, ale problem ze skupieniem uwagi jest ogromny. Ciężko jest nam się uczyć. Tak jak w niedoczynności, przez to, że jesteśmy ospali, zmęczeni, często cierpimy na hipoglikemię reaktywną po posiłkach, czyli taki spadek mocy po posiłku, tak w, i przez to się nie możemy uczyć, tak w nadczynności mamy tak dużo energii, że jest nam ciężko skupić się na jakiejś jednej czynności, na, na nauce. Dodatkowo w nadczynności bardzo często cierpimy na nadpotliwość, zarówno dłoni i stóp, ale też i całego ciała. Nasz organizm, nasz metabolizm tak mocno przyspiesza, że nasz, nasz tryb spalania jest niesamowicie wysoki. I za to też dziewczyny, które nadczynność mają, lubią tą chorobę, czyli że spalanie tkanki tłuszczowej i yy, magazynowanie tłuszczu, spalanie tkanki jest bardzo szybkie, a magazynowanie tłuszczu jest praktycznie zerowe. Natomiast ma to swoje negatywne skutki w tym, że my nie jesteśmy w stanie przyswajać składników odżywczych. To, co zjadamy, od razu jest w cudzysłowie przepalane i nasz organizm nie jest w stanie korzystać z tego, co dostarczamy do organizmu. Cierpimy bardzo często na niedobory w nadczynności tarczycy. Oprócz tego w nadczynności towarzyszyć nam może drżenie palców. Jedna z moich klientek miała tak mocne drżenie palców, że nie była w stanie utrzymać długopisa. Eee, kołatania serca, które mogą przechodzić w migotania przedsionków i to już jest dosyć poważne, wtedy na pewno trzeba zrobić sobie E K G serca i udać się do lekarza w celu najczęściej przepisania leków, zanim jeszcze ta tarczyca wróci do normy.
Włosy. Oprócz tego, że jest problem z zapuszczeniem ich na długości, yy, oprócz tego, że też wypadają, kruszą się, łamią, to mogą mieć piękny blask. Mogą naprawdę mieć tak domknięte łuski, że światło odbija się od nich i wyglądają jak takie, wiecie, włosy z reklamy, taka tafla piękna, świecąca. Natomiast no niestety na długości nie jesteśmy w stanie ich zapuścić i prześwity, przerzedzenia będą też widoczne w nadczynności. Tak sobie zerkam tutaj w dół, bo w punkcikach sobie rozpisałam wszystko, o czym chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, więc wybaczcie, że czasami mój wzrok będzie spadał sobie tam troszeczkę niżej. Nadczynności tarczycy towarzyszą opuchnięcia, ale głównie nad kostkami. Tak jak w niedoczynności puchniemy całe, potrafimy nawet do trzech do czterech kilogramów przybierać w nadczynności przed okresem miesiączki, w niedoczynności, przepraszam, tak w nadczynności możemy na stałe mieć opuchnięte kostki, opuchnięte stopy. Zaburzenia odczucia ciepła. Osoby, które mają nadczynność, latem jest im po prostu mega gorąco. Zimą natomiast mogą chodzić ze zwykłym takim sweterku, nie muszą nosić kurtki, bo tak ta termogenika naszego organizmu jest zaburzona. I to też nie jest dobrze. W niedoczynności jest znowuż tak, że dziewczyny potrafią spać w dresie, w skarpetkach, w puchowym szlafroku, przykryte kołdrą i kocem i jeszcze jest im zimno. Jeżeli chodzi o sposób odżywiania w nadczynności tarczycy, to yy, od niedoczynności różni ją to, że w nadczynności musimy dołożyć pięć do dziesięciu procent do naszej kaloryki dziennej, do naszego dziennego zapotrzebowania, żeby ten organizm troszeczkę zwolnił, ale też my po prostu dużo przepalamy, więc tego jedzenia musi być trochę więcej. Istotne też jest to, jak wygląda rozkład makroskładników. W nadczynności staramy się ograniczać białko. Białko pomaga w spalaniu tkanki tłuszczowej i przyspiesza metabolizm naszego organizmu, więc nie włączamy do jedzenia produktów wysokobiałkowych w, u osoby, która ma nadczynność. Coś, co będzie więcej miało kalorii, ale nie będzie aż tak mocno powodowało, że będziemy spalać, tak, że ten metabolizm będzie przyspieszany. Standardowo pożywienie musi być nieprzetworzone, dobre jakościowo, musi być przygotowywane dość często przez nas, ale wiadomo, jeżeli idziemy do restauracji, też jest wielki wybór rzeczy, które możemy zjadać. Kiedy łączymy sobie produkty w nadczynności tarczycy, to jeżeli na przykład zjemy sobie orzechy, to najpierw i, i jakiś owoc mamy, tak na przekąskę, no to najpierw zjadamy orzechy, a dopiero później owoc. Jest to związane z powolniejszym wyrzutem glukozy i co dalej za tym idzie insuliny w naszym organizmie.
Eee, Także jeżeli chodzi o odżywianie, to, to są takie niuanse, tak? Takie delikatne różnice, bo baza jest podstawą. Jedzenie musi być dobre jakościowo, nieprzetworzone, gęsto, bogato odżywcze. To na śniadanie nie możecie zjadać sobie białej bułki, bo to, to nie jest żadne odżywianie, tak? To jest tylko jedzenie, żeby się najeść, a nie żeby odżywić nasz organizm. Jeżeli chodzi o suplementację, to wszystko będzie wynikało z tego, jakie mamy niedobory, czyli po analizie wyników badań powinno być dobranie indywidualnej e, suplementacji. Natomiast najczęściej w przypadku nadczynności tarczycy cierpimy na niedobory witaminy D trzy, na niedobory selenu, cynku, e, magnezu też przede wszystkim, ale głównie skupiamy się też na pracy naszych jelit, więc probiotyk będzie bardzo często też włączany w suplementacji osób, które mają nadczynność. Aha, i dość taka też istotna rzecz, jeżeli chodzi o dietę, w nadczynności raczej unikamy produktów, które nas pobudzają, czyli używki typu kawa czy napoje energetyczne, ewentualnie inne składniki pobudzające nas powinny być odstawione. Powinniśmy na nie po prostu uważać. Ja nie mówię, że nie pić kawy, ale yy, ograniczamy. Ok. Mam nadzieję, że filmik troszeczkę rozjaśnił nadczynność tarczycy oraz chorobę autoimmunologiczną tarczycy, nadczynność, jaką jest Graves-Basedow. I już teraz będzie troszeczkę łatwiej znaleźć wiadomości na temat tego schorzenia. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam!